Vlogmas osiem, czas zacząć, ja właśnie muszę szybko iść przestawić samochód w mojej nowej piżamce, która będzie dzisiaj na Vlogmasie pokazana. Magda właśnie wyszła z maluchem, jesteśmy już w Inowrocławiu. No i widzimy się potem.
Ja się właśnie wyszykowałam, powiem wam, że wczoraj w sumie dojechaliśmy, Milo wchodzi na stół. Milo, chodź tu! E, przyjechaliśmy wczoraj w pół do pierwszej, e, więc dosyć e, późno, e, ale no już teraz jestem wyszykowana, zaraz wam pokażę kalendarz adwentowy. E, I dzisiaj pewnie jakoś późnym wieczorem pojedziemy też do Solanek, bo już wszystko jest oświetlone, prawda? To już wszystko jest oświetlone, więc też wam wszystko pokażemy.
Mhm.
Kuba dzisiaj cały dzień w piżamce chodzi, te spodnie są po prostu przeurocze i świąteczny klimat jest słodkie. A my wczoraj jeszcze w ogóle dostaliśmy takie słodkie prezenty na Mikołajki od rodziców Kuby. Takie skarpetki świąteczne. Kuba dostał takie, więc mega ładne. I oprócz tego właśnie Mikołaja i to Fifi. Oczywiście pokażę wam od razu. To było wczoraj i już, już jest puste.
Nie, dzisiaj jeszcze zjadłem.
Dostałam też taki planer e, od mamy Kuby, e, tygodniowy na dwudziesty pierwszy rok. I w ogóle jest mega fajny, tutaj można sobie na przykład napisać swoje cele, jakieś różne właśnie pomysły e, i później każdego dnia można sobie rozpisać cały dzień, więc myślę, że mi się to przyda też ze względu na YouTube'a i na jakieś inne e, obowiązki, więc wszystko będę miała zapisane, rozpisane. Mam nadzieję, że e, będę systematycznie sobie to wypisywać, żeby po prostu wszystko mieć poukładane.
On się buja.
Co? Ja się nie buja. Czemu to jest takie głośne? <laughs> Milo! Jezus. Co to jest? Mikołaj? Mikołaj? Okej, więc będziemy teraz otwierać kalendarz adwentowy. Dzisiaj jest dziewiąty dzień, więc otwieramy. Tym, tym, tym. Dzisiaj jest dziewiątka. O, czyli też duże okienko. O, i mamy krem! A nie, maseczka, znowu maseczka. Jest e, nawilżająca maseczka z aloesem.
Mega fajna. Już druga maseczka, bo wczoraj była... Jaka wczoraj była maseczka?
Lawendowa.
Lawendowa, a dzisiaj z olesem. No i ogólnie to jest jeszcze słoiczek, który zrobiłam w tamtym roku dla mamy Kuby. Jest taki świąteczny, taki ładny. Właśnie przerabiam dla Was filmik Vlogmas o, ósmy? Ósmy? Czy nie?
Dziewiąty. A ósmy, tak.
Vlogmas ósmy. E, więc myślę, że będę tak przerabiać z godzinkę. Od razu będę później wstawiać, żeby, żeby, żeby po prostu było e, na kanale jakoś koło godziny osiemnastej. E, Kuba będzie musiał za chwilkę załatwiać jakieś sprawy. E, a ja zauważyłam, że w sumie tutaj e, u nas, e, znaczy u Kuby w pokoju, e, są takie różne rzeczy, które na początku związku sobie daliśmy, czyli na przykład sto powodów, dla których Cię kocham, e, albo na przykład album ze zdjęciami, więc myślę, że to troszkę poprzeglądam i powspominam, bo to naprawdę są takie pamiątki. Powiem Wam, że ja tu przerabiam sobie film i nagle dzwoni do mnie Ewelina i mówi, że Luka udostępnił ją na swoim Instagramie. E, właśnie podał, jakby Luka robił coś takiego, że e, powiedział, że po prostu, żeby pisać w komentarzach pod ostatnim filmem e, kanały, które, e, które polecają i właśnie dodał moją siostrę, więc w ogóle jestem tak podekscytowana i teraz do niej zadzwonimy, żeby też z nią pogadać, żeby wam też pokazać, że e, jak jest podekscytowana. Więc dzwonimy, zobaczymy, mam nadzieję, że odbierze.
Halo?
Halo i co tam?
No nic, jesteśmy w sklepie.
No a jak się czujesz? W sensie nagrywasz jakieś vlogmasy, coś tam robisz?
No nagrywam, ale powiem ci, że jestem trochę zestresowana.
Czemu?
No nie wiem, jakoś czuję presję.
Podziel się z tym, jak się czułaś, jak w ogóle się o tym dowiedziałaś.
Znaczy ogólnie to jak Tomek ten, to ja od razu przerwałam, po prostu zaczęłam chodzić i zaczęłam płakać z radości.
Ojej. No ja miałam ciarki w sumie, jak mi powiedziałaś.
No w sensie w ogóle nie mogę w to uwierzyć do tej pory, no. Nie no, ogólnie jestem przeszczęśliwa i strasznie się cieszę, no i w sumie ja Lukę przecież od, od początku tak naprawdę yy, oglądam, no bo przecież ja jego oglądałam od tego momentu, kiedy nagrywał w sumie yy, w swoim mieszkaniu na tle ściany ciągle jakieś filmy, więc yy, no jestem przeszczęśliwa, że udostępnił mnie, jestem bardzo też wdzięczna mu, no. I w sumie same nawet też uczyłyśmy się o praktyce wdzięczności i tak dalej, w sumie naprawdę coś w tym jest i żeby myśleć pozytywnie, bo wtedy faktycznie dzięki temu, tak jak ty też mówiłaś, że przyciągamy po prostu pozytywne chwile i pozytywne,
No. No wiem, ale w ogóle jaka motywacja teraz, żeby nagrywać?
no właśnie jest bardzo duże i w sumie strasznie się cieszę i no jestem naprawdę przeszczęśliwa, cieszę się bardzo i jestem wdzięczna w całym moim życiu. <laughs> Jestem wdzięczna za to, że mogę nagrywać, że dostałam na urodziny kamerę, dzięki której teraz mogę właśnie nagrywać w sumie w takiej jakości filmy.
No i cieszę się bardzo i będę dalej się realizować, nagrywać i zapraszam na mój kanał Eweell.
No dobra, to nagrywajcie sobie vlogmasy. Ja właśnie będę przerabiać filmik i dzwonimy się już później. Buziaki.
Buziaki, kocham cię.
Ja ciebie też. Pa, pa.
Pa!
Tak jak wcześniej mówiłam, właśnie tutaj mamy niektóre e, rzeczy, które wcześniej sobie daliśmy z Kubą, jakoś tak na początku związku i teraz będę przeglądać e, album ze zdjęciami. Jestem ciekawa, jak się zmieniliśmy. Więc zaczynam. I to w ogóle było na pół roku, pamiętam, napisałam pierwsze pół roku razem, kocham cię. Mega słodkie, w ogóle to jest taka pamiątka. To akurat jest zdjęcie z San Diego. Tutaj jest też San Diego. Pewnie będą pierwsze zdjęcia, to będą z San Diego. Ale po prostu mega fajnie takie coś mieć, bo później się tego wspom- można do tego wrócić, można powspominać. Eee... No dobra, to jest bardzo dużo San Diego, więc może weźmiemy dalej. O, Boże, jak my się zmieniliśmy. Boże, to było dwa lata temu. Ja w ogóle nie wiem, tak, czas tak szybko leci, że to jest aż niesamowite. Właśnie dojechaliśmy do Solanek i będziemy teraz spacerować. Jest troszkę zimno, ale powiem wam, że e, takie świąteczne dekoracje w ogóle wprowadzają w taki fajny klimat.
Minus dwa stopnie.
Zimno w trzy dupy jest, bardzo zimno jest.
Biegniemy.
Przestań. Jogging.
Nie no, powiem wam, że jest naprawdę strasznie zimno, jakby...
Kuba założył kalesony, a ja <laughs> już mi się nie...
Nie kalesony.
Leginsy.
Nie, <laughs> odzież termoaktywną.
A ja stwierdziłam, że dobra, nie będę zakładać, bo ja w sumie jestem strasznym zmarzluchem i zawsze zakładam jakieś podspodnie, a to rajstopy, a to właśnie jakieś leginsy. I teraz...
Ale dzisiaj stwierdziłem, że jest minus dwa stopnie, więc nie założę.
I stwierdziłam, że mi się już po prostu nie chce ich zakładać i tak żałuję. Jest tak zimno.
Bardzo zimno, naprawdę.
Ale chociaż przez chwilkę możemy sobie pospacerować po całym dniu i jest bardzo ładnie. W ogóle...
Fajnie, gdyby było dużo cieplej, chociaż zastanawia mnie w sumie, bo...
Nie, fajnie było, gdyby był śnieg, byśmy mogli bałwana ulepić.
O, no gdyby był śnieg, to już w ogóle, ale ja w drugą stronę chciałbym, chciałem powiedzieć, że nikt z nas nigdy w okresie takim grudniowym Nie był w ciepłych krajach, no bo jakby nie licząc lutego i w ogóle, ale tak w okresie świąt. I ciekawi mnie, jak po prostu się czuje święta w ciepłym kraju, bo jednak...
Wtedy, wtedy nie ten, nie ubierasz choinki, tylko palmę.
No wiem, ale po prostu mnie to mega ciekawi, no bo teraz jest zimno i jednak jest klimat, ale nie wyobrażam sobie iść w krótkich spodenkach. A teraz zobaczcie, w jakim magicznym miejscu jesteśmy. No dobra, w sumie na żywo to wygląda bardziej magicznie. Ogólnie ten most wygląda zjawiskowo. Na kamerce może jakoś super to nie wygląda, ale naprawdę jest bardzo ładnie. Chcieliśmy wam pokazać tężnie solankowe, ale są zamknięte, bo jest remont.
Ale są zamknięte, ale jest tak zimno, że chyba będziemy biec do samochodu.
Więc zrobimy faktycznie, jak Magda powiedziała, wieczor- wieczorny jogging. Nie wiem, jak wyglądamy, bo czuję się jak biegnący staruszek. My już jesteśmy w łóżeczku umyci, wykąpani, padnięci, naprawdę jest bardzo późno.
Padnięci. Świąteczna piżamka.
Ale świąteczna Magda ma tutaj taką
Ja mam onesie takie różowe, w sumie nie wiem do końca to świąteczne, po prostu takie cieplutка piżamka.
cieplutkie, a ja mam to, co Magda pokazała dzisiaj rano razem z koszulką.
Ode mnie na Mikołajki.
Koszulka jest taka zwykła, basicowa, no ale te cute, cute spodenki.
To ogólnie to będziemy się z wami żegnać. Powiem wam, że jest godzina pierwsza czterdzieści cztery, więc jest dosyć późno.
Pierwsza czterdzieści cztery.
My jesteśmy właśnie <laughs> troszkę zmęczeni o tej porze.
Nie wiem, ja czuję, że ten, ta końcówka po prostu jest trochę przerażająca, bo jak ja czuję, jak ja wyglądam, a ta kamerka jest tak blisko mnie i po prostu jestem przerażony, jak będę wyglądał.
Właśnie jeszcze.
Dzięki wielkie, łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie i, i zapraszamy jutro.
I zapraszam jutro!